Zaznaczymy sobie na początku te budynki. Damy trochę do tyłu. A może zajmiemy się ulicą, która jest moim zdaniem za wąska. Ok. No i jest w porządku. Kadr jest w miarę ok, więc możemy na razie tak zostawić. Wchodzimy tutaj. Stworzymy sobie boksa. Mniej więcej tam, gdzie chcielibyśmy zobaczyć ławeczkę. I jakiej wysokości ona miałaby być. No mniej więcej tyle. Nie musimy się tutaj bawić z proporcjami. L, Z i sobie to wyizolujemy. Ok, teraz stworzymy tak w miarę tylko, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. W miarę stworzymy proporcje tej ławki, a później na zasadzie spline'ów połączymy je ze sobą i stworzymy z tego editable poly. Nie ma co tutaj się też bawić. Chcemy, żeby to ciekawie wyglądało. W miarę. Myślę, że jest w porządku. Ok, i teraz na podstawie tego zbudujemy face. Zaczniemy budować oddzielnie poligony. 4, Enter. Może dobrym pomysłem będzie tutaj naciśnięcie zamiast face vertex. Może vertex i face. Tak, zobaczmy, jak to się zachowuje. Jest to nieciekawie. F, Z, przepraszam, L, Z. Jednak będziemy działać na face. Line 3. OK.
J, żeby usunąć tą ramkę. Ok, zobaczmy teraz, jak to wygląda. W porządku. To możemy usunąć. Tak samo tego boksa. LZ. Bierzemy wszystkie. Zamieniamy je na Editable Poly. Wychodzimy stąd. Attach i dodajemy wszystkie jako jeden obiekt. Ok. Teraz zobaczmy, jak to się tutaj zachowa. Jeżeli zaznaczymy wszystkie i zrobimy weld. Zobaczymy, jak będzie się zachowywało nam to. No bardzo ładnie, wszystkie się chyba łączą. Ok. Sprawdźmy, czy nam tutaj w tych miejscach coś się nie przegina. Nie. Jest ok. No i teraz możemy zacząć to modyfikować wedle upodobania. Dodawać, odejmować geometrię w ten sposób, modyfikować ją. Myślę, że tu będzie jeszcze potrzebny jeden. Ale to tak na dobrą sprawę nieistotne teraz. Tworząc jakieś tam kształty, proporcje tymi werteksami.
Specjalnie nie chcę, żeby to było dokładnie równe, żeby zachować jakiś tam ciekawy albo śmieszny styl. Ok. Trochę może do góry. No dobra, może tu sobie jeszcze połączymy. A może nawet połączymy dwa razy to wszystko też wedle uznania. To może przeniesiemy tutaj z shiftem. Możemy zrobić target world, zaznaczyć jeden do drugiego. Wyjść z tego tutaj też dodamy Ctrl Shift E. Myślę, że jeden wystarczy. Jeden segment wystarczy. OK. Może sobie to weźmiemy trochę na dół, żeby też było trochę bardziej pokrzywione. OK. Wchodzimy do Polygon. Zaznaczamy wszystko. I stąd robimy Extrude. OK. I do tego, jeżeli mamy już zaznaczone te części, zejdziemy sobie niżej. Będziemy używać modyfikatora Turbo Smooth i będziemy działać na zasadzie Smoothing Groups, czyli będziemy grupować te części poligonów, które będą się dzielić. Jeżeli to już mamy zaznaczone, włączymy na przykład 32, odznaczymy 1. Upewnimy się, czy tu jest 1, nie ma. Zaznaczymy wszystko na 1. L. Jedziemy z lewej strony, że uda nam się zaznaczyć wszystkie poligony jakimś łatwym sposobem. O, niestety chyba nie. A może i tak. Zaznaczamy wszystko. Z przodu odznaczamy te Wszystko z przodu, odznaczamy z boku. No i mamy tak. Schodzimy niżej. Jest oznaczona pierwsza grupa. Odznaczamy ją. No i wchodzimy do Turbo Smooth. Możemy też użyć Mesh Smooth wedle uznania. Turbo Smooth. Podzieliliśmy siatkę czterokrotnie. Teraz powiemy Turbo Smooth, żeby użył Smooth in Groups, które przed chwilą mu pokazaliśmy. Naciskamy tu i dostajemy taką geometrię. No, moim zdaniem jest w porządku. Editable Poly. Wychodzimy z Subedit Mode. Skopiujemy sobie to trochę dalej. Może nawet, żeby się nie bawić, skopiujemy sobie element. OK. Po tej stronie mamy niepełną geometrię. Będzie to i tak z tyłu, więc nie będzie widoczne. Dobra. No i może stworzymy sobie do tego wszystkiego jeszcze jakieś deski. L, Z. Dobra. Żeby to zrobić, przechodzimy do Create. Tworzymy box. Tutaj użyjemy Edge Segment. Możemy użyć sobie tego tutaj, tej kostki, żeby dokładnie być z tyłu. No i zaznaczamy. Ustawiamy jakąś tam wysokość, zaraz i tak zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście za daleko nam poszło left. No i tworzymy sobie z tego mniej więcej kształt, długość, wysokość jednej z desek. I odpowiada coś takiego. Kopiujemy dalej. OK. E. I dopasowujemy do naszych upodobań. Myślę, że tu jednak powinno siedzieć. OK.
W, Shift, przeciągamy, OK, E. Widzimy, jak nam odpowiada. OK, to samo. Tak, może tu jeszcze dodamy jedną. OK. Alt. Zobaczymy, jak nam to wygląda. Moim zdaniem wygląda całkiem nieźle. Weźmiemy te wszystkie obiekty R. Przesuniemy deski trochę tak, trochę na bok. No i dodamy, żeby to był jeden obiekt. Zaznaczymy wszystkie. Convert to Editable Poly. Attach. I dodajemy te wszystkie deski do siebie. Możemy to nazwać deski ławki. OK. Nie dodałem przypadkowo. Ławka. OK. Exit Selection Mode. C na kamerę. I możemy przestawić sobie, zaznaczyć dwa, przestawić sobie tam, gdzie nam pasuje. Jeszcze dodatkowo to drzewko przestawimy tutaj, żeby nam bardziej zasłaniało to, co jest z tyłu. Może jeszcze je trochę powiększymy. O. No. I zaraz spróbujemy wymodelować kosz na śmieci.